Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj mamy który 3 czerwiec 2025 rok. Tu jest, drodzy Państwo, moja dziupla. Obsadzona obustronnie. Tu przed chwilą pszczoły bardzo wylegały, ale to bardzo. Ale zrobiłem tu mały wylotek dolny. Pszczoły wyszły. Ja wiem, centymetr kwadratowy. I co się okazało? Na górnym wylotku pszczoły weszły do środka ula. To wynika z tego, że wylot przy ramce 45 cm na wysokości 40 cm, a od dna ze 45, to niestety powoduje tą studnię z dwutlenkiem węgla. No i pszczółki nie wytrzymują, tylko wychodzą na wierzch, żeby się nie podusić. A więc, gdy waroza przy ilu stopniach? 8% zasypia, pszczoły przy 20, a jak już nie wytrzymują tego zaduchu, wychodzą, prawdopodobnie dochodzi do 20% tego dwutlenku węgla, no to waroza wszystka zasypia i opada na dno. No i stopień wychodzenia górnym wylotem pszczół trzeba regulować dolnym malutkim otworem. Inaczej taka szczelna dziupla nie może być operowana. No i mam nadzieję, że tu już spostrzegłem, jakby powiedzieć, zalety tej dziupli, że jednak dwutlenek węgla będzie niszczył warozę, czyli pszczoły bez roboty. Pszczoły bez roboty i raczej tu możemy iść w ule wąskie, wysokie, mniej może pracochłonne. Czas okaże, co z tego będzie. Teraz Wam kolejny trik pokażę.
W mojej dziupli daszek częściowo mi zatykał wylotki. No to poderżnąłem blachę, podciąłem nożycami, zagiąłem. To automatycznie mają tak jak rynnę nad sobą. A teraz, drodzy Państwo, przechodzę do następnej czynności przy tej mojej dziupli. Muszę określić teraz, czy matka jest wypuszczona. Wypuszczona, czy ją przyjęły, czy ją ścięły. I drodzy Państwo, mam chyba uzasadnione podejrzenie, że wiele pszczół mi wróciło do tego ula. Mogły tylko nie wrócić z tej części, gdzie zostały podane z matką. No i teraz będziemy widzieć, czy matka została wygryziona. Jak to wygląda. Matka, jak Państwo widzą, jeszcze nie została wygryziona. Nawet jej nie zagryzły bez kratę. I proszę mi, jak się na tych trikach znacie, ocenić, czy te pszczółki są do niej pozytywnie nastawione, czy negatywnie. Bo w chwili podania matki zachowywały się tak, jakby tą klatkę chciały podgrzać i matkę ugotować. I więc postanowiłem odwrotnie tą klatkę położyć. Już odcinają. Na jutro ją wypuszczą. A w międzyczasie się przygotują do matki. Jest to matka rojowa z początku maja. Także ma wszelkie atrybuty, żeby ją ta rodzina pszczela polubiła. Niestety. I drodzy Państwo, tak wygląda ta słabsza rodzina w dziupli. Jest gotowa na przyjęcie matki. Wczoraj stwierdziłem, że tu były miseczki matecznikowe. No i tu omówiłem zagadnienie, drodzy Państwo, z tym dwutlenkiem węgla na początku, że jednak pszczoły masę tego wytwarzają, bo to są dość takie jutrzne stworzenia, można określić.
I zamykając dolny wylotek w trakcie sezonu, to możemy je tam 2-3 dni, tą warozę przydusić i wylotek pofolgować. No ale pszczoły muszą być od wiosny przyzwyczajone pierwszy oblot górnym wylotem. To jest bardzo ważne, żeby ta cyrkulacja w ruchu tej rodziny była prawidłowo. Bo co ja wiem z pszczelarzy, że rodziny pszczele bardzo ciężko jest po prostu zmusić do latania górnym wylotem. I proszę Państwa, na razie to są te podstawy tej mojej dziupli, a później dalsze koncepcje będzie się opracowywało. To jest tak zrobione do zabawy, do celów badawczych, można tak powiedzieć. No to co myślicie, że zwykły chłop nic nie może kombinować na wsi? No trzeba krawaciarza do tego. No i proszę Państwa, tymi spostrzeżeniami, tymi ujęciami serdecznie się z Państwem żegnam.